Kolacyjka zjedzona, także lecimy dalej z tematem. Jedziemy spotkać Damiano z Måneskin. Tym razem już na serio. W domu nie mam windy, więc chociaż tu mogę się spełnić. Myślałam, że jadę odstawiona jak szczur na otwarcie kanału i że jak zwykle no pajaca z siebie zrobię. Ale okazało się, że to jest wydarzenie z mega pompą. I że nie tylko ja się odwaliłam. Działo się tyle, że mogłabym pół dnia gadać. Zresztą kto widział w telewizji, ten wie. No ale na szybko w skrócie. Rozdali dużo ważnych, poważnych nagród. No wiecie, coś więcej niż największy zwrot akcji na streamie. A potem wydarzyło się coś, co w sumie do dzisiaj do mnie nie dociera. Na jednej scenie.
Jakieś dwadzieścia metrów ode mnie?
No czyli jakby się uprzeć, to piłką mogłabym dorzucić. Chociaż W F często skipowałam. Zagrała Kaśka Sochacka, której piosenek słucham w aucie za każdym razem, jak jadę sama. I nie mam do kogo gęby otworzyć. Sanah.
Ananas, szynka, mozzarella.
Wiadomo, o co chodzi. I sam on. Ja wiem, nie musicie mi tego pisać w komentarzach. Też jeszcze rok temu oddałabym za to nerkę. Ale co jak wam powiem, że to wcale nie był koniec fabuły na dziś?
Bo co prawda niewiele z tego udokumentowałam.
No bo wiecie, nie chciałam jak wariatka wszędzie latać z kamerą. Już wystarczy, że mój tata ma mnie za odklejoną.
Ale po tym całym show przyszedł czas na after party.
No teraz się zastanawiam, co ja tam właściwie robiłam.
Ale było mega fajnie.
I mam fotę z Roxy.
Także mama dumna. No i super.
Robimy paczkę dla sołtysa Lubelszczyzny. Znacie sołtysa? Znacie? Oczywiście, że znacie. To ten, co zamawia węgiel, myje podłogi, robi pranie. Generalnie człowiek orkiestra. A po mojej paczce jeszcze domowe spa otworzy. Tego się nikt nie spodziewał. Sołtys w maseczce. No ale nikt nie prosił, każdy potrzebował. A to wszystko, bo Amazon kropka p l poprosił mnie o zaskoczenie naszego ulubionego sołtysa. Zrobiłam mu paczkę niespodziankę pełną dobroci z kategorii drogeria. Zrobiłam duży research, bo na Amazon kropka p l są setki milionów produktów w ponad trzydziestu kategoriach i wybrałam same perełki. Wrzucałam do koszyka wszystko, co krzyczało sołtys Lubelszczyzny. Zresztą sami się przekonacie. To już niedługo, bo paczka będzie u niego już jutro. A ja dzięki subskrypcji Amazon Prime mam darmową dostawę milionów produktów i to bez minimalnej wartości zamówienia. O, i jeszcze przy okazji dostęp do filmów w Prime Video oraz gier na Prime Gaming. A to wszystko za jedyne czterdzieści dziewięć złotych rocznie. Ja to kupuję. A wy możecie przetestować Amazon Prime podczas trzydziestodniowego okresu próbnego. Mam nadzieję, że paczka mu się spodoba i obym nie dostała za nią zakazu wjazdu na Lubelszczyznę. To ile już lat razem? Dzisiaj piętnasta rocznica. piętnaście lat, to tyle, co ma Amelka. E, tak. Chwila, ale jak wybraliście ślub w sierpniu, a Amelka jest z września... Marek, powiedz coś. Bo Amelka była wcześniakiem. A, wcześniakiem, no właśnie. Chodź, dziecko, do kuchni na słówko. No co? Po co głupie pytania zadajesz? Właśnie bardzo mądre. Amelka urodziła się w drugim miesiącu ciąży i przeżyła. Przecież to jest fenomen na skalę światową. Ty, dziecko, naprawdę rozum to po ojcu odziedziczyłaś. Amelka nie jest żadnym wcześniakiem, tylko wpadką. A. No i kiedyś się brało w takiej sytuacji ślub i nie było nic do gadania. To dlatego wujek z ciocią się tak ciągle kłócą. A ty się już lepiej nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz. To wy zaczęliście. Co tu się dzieje? Co to za krzyki? Tato, wiedziałeś, że Amelka jest wpadką? Ciszej. No a ty to niby co? No co? Co myślisz, że takiego nieroba to bym se zaplanował? Też wpadka.
Mm. Serio? Przed chwilą nagrałam haul tylko z żółtymi rzeczami. Macie tu mały przedsmak tego, jak to się skończyło. Może idźmy w bezpieczniejszą opcję. Bo zamówiłam też kilka różowych rzeczy. Sprawdźmy to. Różowy to jest w ogóle kolor, w którym najczęściej dostaję komplementy. Ponoć mi do twarzy. Analizy kolorystycznej nie robiłam, ale tak mi ludzie mówią. Zamówiłam taki t-shirt, fajny, znowu nie za długi. Ale tu ma taki szew przez środek. Jego nie było widać na zdjęciach. Niby spoko, bo coś się dzieje, ale nie wiem, czy to nie wygląda trochę dziwnie. Napiszcie. To jest chyba najsłodsza rzecz, jaką miałam na sobie kiedykolwiek. Jest różowa. Ma kokardki! Mega cute. Jedyny minus, tu się trochę dziwnie układa. To jest taki szew i on się tak wrzyna trochę. Ale może mi się tylko wydaje. Dajcie znać, co myślicie. Ogólnie mega cute, ale właśnie tu mogliby to trochę dopracować. Najmocniejsze na koniec. Od dzisiaj mówcie mi Seba. Zamówiłam to dla fabuły, ale w sumie nie wygląda źle. Tylko nogawki trochę za długie. Ale to żadna nowość przy moim metrze sześćdziesiąt. Ej, ale fajnie to wygląda. Powstrzymajcie mnie, bo zaraz nieironicznie to zostawię. Ty, no cute. No serio, napiszcie mi, żebym się ogarnęła, bo kusi mnie. Kusi mnie ten set potężnie. Dajcie znać, co mam z nim zrobić. I widzimy się w kolejnym haulu. No to co? Aleluja! Szczęść Boże i ratuj się kto może! Możemy jedne święta bez polityki. A co ja takiego powiedziałem? Dobra, wyjmuj ze święconki. No to tak. O, królik! Mmm, z Lindta, mój ulubiony! No mam nadzieję, że ulubiony. Bo dwadzieścia złotych za jednego dałam, z tymi cenami to już powariowali. Ale co będziemy sobie w święta żałować? No ja to tam bym wolał pasztet z królika, szczerze mówiąc. To trzeba było sobie zrobić. Ja nic nie mówię, pyszny króliczek. Bo zaraz się znowu zrobi szambo. Wyciągaj dalej! No co tu dalej? O, jajeczka, to te, co ze wsi przywiozłem. Z marketu przywiozłam. A co one takie napromieniowane? Jajka Oreo! Co? No co, muszą być jajka, a te mi przynajmniej młoda zje. A nie, że potem poświęcone i trzeba wyrzucać. No okej. A jakiś konkret w tej święconce mamy? Gwiazda święconki na koniec. No uf, bo już myślałem, że bez pasztetu. A co to jest? Dubajska czekolada! A to polskich już nie mamy? Byś był wczoraj na święceniu w kościele, to byś widział. Wszyscy w tym roku dubajskie wkładają do koszyczków. No, no chyba, że tak. Czy wy widzieliście to ciastko z poziomkami za milion złotych? Ja nie wiem, kto normalny to kupuje. Tych ludzi to już do reszty odkleiło. Hehe. Te. Generalnie ja myślałam, że poziomki to jest gatunek, który już wyginął. Ostatni raz widziałam poziomki u mojej babci na działce jakieś piętnaście lat temu. Ale w sklepie nigdy. A tu przychodzę do mojej ulubionej pretty cukierni, a tam to. Kochani, testujemy. Nawet nie wiem, z której strony to ugryźć. Może tutaj. Mm. O Boże, o matko. Dajcie mi tego więcej. Ja się popłaczę. Wy nawet sobie nie wyobrażacie, jak to jest pyszne. Nie wyobrażacie sobie. Spróbuję wam to opisać, ale będzie ciężko, bo to smakuje jak ambrozja. To wiecie, pożywienie bogów. To takie śmietankowo-waniliowe, ale takie pyszne. To jak działka babci. Bezcenne. I w środku też jest jeszcze jakieś owockowe nadzienie. To ciasto jest tak mięciutkie! Wy wiecie, że pan Rogalik robi to dobrze, ale w tym momencie to już trochę przegiął.
Będę płakać. Wiecie, gdzie szukać? Smacznego. A, no i chyba nie muszę mówić, że w Pretty nie kosztuje tyle, co na TikToku. Jestem influencerką, więc jak sama nazwa wskazuje, powinnam mieć jakiś influence. Wpływ na rzeczywistość. Jeśli go mam, to chcę go dobrze wykorzystać. I zaapelować do producentów żywności, żeby przywrócili to jedzenie. Chocapic orzechowe. To były jedyne płatki, które mogłam jeść nawet bez mleka. One miały taką jakby posypkę. Coś wspaniałego, naprawdę. Please, Nestle, przywróćcie je. Jak już jesteśmy w kategorii płatków, Lubella Gwiazdki też były spoko. Te takie cynamonowe. Jak się je tak mocno nasączyło w mleku. W ich przypadku najpierw płatki, potem mleko. Roko. To taka klasyka w tego typu zestawieniach. Ale ja mam do tego napoju szczególny sentyment, bo właśnie na Roko wydałam swoje pierwsze w życiu zarobione pieniądze. Stałam z koleżanką przed domem i sprzedawałyśmy lemoniadę. Przez cały dzień zarobiłyśmy pięć złotych, czyli idealnie na Roko i lejsy. O, i jeszcze kiedyś były brokuły w maku. Serio, ja sobie tego nie wymyśliłam. Chociaż czasem mam wrażenie, że jestem jedyną osobą na świecie, która to pamięta. Wszyscy moi znajomi myślą, że ich wkręcam. No ale są zdjęcia w internecie, są dowody. Proszę McDonald's, przywróćcie te brokuły. A co waszym zdaniem powinno wrócić na sklepowe półki? No to co dzisiaj na obiad? To co sobie zrobisz? Słucham? Ja już nie będę robić obiadów. Mamy dorosłą córkę. Teraz to dorosła, a jak chciałam wyjść na imprezę, osiemnaście lat skończyłaś, teraz ty nam będziesz gotować. A, no dobrze. I nie będę słuchać, że... Zaraz, dobrze? No dobrze, ja już mam nawet pomysł na obiad. Prosta, kurczak z makaronem po azjatycku? No. Skąd ty to wzięłaś? Z zamrażarki, ze sklepu. O nie, ja nie będę jadł takich. <clears throat> Bez konserwantów, dodatków do żywności, smaczny, dobra kaloryczność. Niech będzie. Do stołu podano. No daj spróbować. Mm. Pokaż, ja tu jestem najbardziej głodny. Mm. I co? Mrożone, a smakuje jak domowe. No, smaczne, smaczne. Powiem ci, Halinka, lepsze niż te twoje kotlety. No już bez przesady. No wiem, wiem. Najlepsze, co jadłem w tym tygodniu. A moja zapiekanka? A może i w całym miesiącu? Mm, dobrze, to teraz Nicole będzie nam codziennie gotować obiady. Spoko, Frosta ma jeszcze dużo innych dań. Przetestujemy je wszystkie. Tak, już zdecydowanie wszyscy mają dosyć kotletów.
Cześć dziewczynki! Poczekamy, aż was się tu trochę więcej zbierze, bo bez sensu ja się będę produkować. I tak dziewczynki, jakie plany na święta? Irenka, jakie masz plany? Karpia robisz? Z wanny? Irenka, to ty jesteś odważna takiego karpia sama, wiesz. O wiesz. To, zaczynamy? Zaczynamy. Dzisiaj nie będzie ubraniowo. Stroje na Wigilię wszyscy mamy. W poprzednim live jeszcze żeście tak obkupiły. Dzisiaj, kochane, bombeczki, bombille. Bombille to mi się... Agatko, nie takie bombille, no co ty? Agatka to tylko o jednym. Bombki, bombeczki na choinkę. Słuchajcie, wszystko ręcznie wykonane. Ręczna robota. Tu się gdzieś metka jeszcze zawieruszyła.
dwa dziewięć... Nie, nie, to jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, moje drogie, nie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, to nie jest produkcja masowa. Taka bombeczka jest tylko jedna, słuchajcie, jedna na cały świat. Taki pączek to aż nachodzi ochota, żeby zasiąść do tego stołu, nie Irenko? No, i na tego karpia aż nachodzi ochota. Także jak któraś zainteresowana, to pączek premium, napiszcie mi na priv, pączek premium i ja już będę wiedziała, o co chodzi.
Ile wywrotek?
Trzy. Ale za każdym razem to była nie moja wina.
Jak to?
Raz mi baba zajechała drogę.
To nie mogłaś po prostu skręcić?
Nie, no mówię ci, tak perfidnie mi zajechała, że się nie dało nic zrobić. Pewnie specjalnie, bo zazdrości skilli. Potem snowboardzista.
Też ci zajechał drogę?
Nie, no po prostu był.
No to czemu się wywaliłaś?
Co to za pytanie w ogóle? Każdy by się wyłożył. Ciebie nie paraliżuje widok snowboardzisty przed sobą?
W sensie?
Zaczęłam sobie wyobrażać, co będzie, jak się za chwilę wywali, no i straciłam czujność.
Ale czemu miałby się w losowym momencie wywalić?
Bo to snowboardzista, oni tak mają. Dobra, w każdym razie przez niego druga gleba.
No totalnie przez niego.
A trzecia? Przez ludzi na stoku.
A, ale jak ludzi? Wszystkich?
No, w muld wjechałam.
No to się zagapiłaś, a nie przez ludzi.
Nie ja nie zauważyłam, tylko to tych ludzi wina.
Nie no, co ty gadasz?
Jakby tyle nie jeździli, to by żadnych muldów nie było. A nie, przyjeżdżają skoro świt i mi śnieg ugniatają. Nie mają co robić, tylko tak jeździć całymi dniami?
No to totalnie tak jak ty.
Ale ja to co innego, ja nikomu nie utrudniam.
No zwłaszcza jak się wywalasz.
W takiej cenie karnetu to stok powinien być prywatny.
Wiesz co, jak ci przeszkadzają inni ludzie, to może nie zjeżdżaj trasą, tylko lasem.
A wiesz, że to nawet nie jest taki głupi pomysł?
To powodzenia.